Witajcie, z tej strony Shadow Blood dwadzieścia osiem zero sześć i widzimy się w trzeciej serii Kangurka Kao trzy. Lecimy drugi odcinek, dziś lecimy z artefaktem wiatru. No to lecimy. Załaduj grę, kontynuuj. To jest jakiś taki dziwny zapis, że chyba znów trzeba pogadać z pelikanem. Zaraz się okaże. To najwyżej skipniemy to, bo już rozmawialiśmy. Chociaż nie, patrzcie, artefakt już jest. No.
Twoim kolejnym celem będzie wichrowe wzgórze. Co mi przypomina, że przecież ty się tam nie dostaniesz. Zaraz. A może umiesz się już teleportować? Aha, to nie ty. Ty musisz mieć paralotnię. A zgadnij, kto ją ma?
Po raz kolejny pokazujesz, że jesteś niekompetentnym kapłanem. Skąd ten biedny kangurek ma wiedzieć, kto ją ma? Ja ci powiem. Idź do gadżeta.
Dobra. To idziemy do gadżeta. Elo.
Ha! Chcesz paralotnie? Zasady są proste. Będzie twoja, gdy wygrasz ze mną wirtualny wyścig.
Dobrze, ścigamy się.
Wyścig ma bardzo proste zasady. Trzy okrążenia wygrywa najlepszy. Chwilowe przyspieszenie uzyskasz na zielonych polach. Uważaj na przeszkody.
Na miejsca gotowi? Start!
Oj. Aha, bo to trochę wkurzające, że wszystko, co mnie obije.
Mam pierwsze miejsce. Okej, chcę się utrzymać. Nie utrzymam się w takim tempie. Tu trzeba się skupić. Nie. Nitro. Dobra. No, prawie. Ja już doganiam ich z okrążenia. Chyba wygrałem.
Nie wiem, jak to możliwe, ale wygrałeś ze mną.
Hmm. No to nie było ciężkie za pierwszym razem.
Nie wiem, jak to możliwe, ale wygrałeś ze mną.
A, a ludzie
Zgodnie z umową dostajesz paralotnię.
narzekają, że to jest ciężkie. Za pierwszym razem przecież udaje. Daj tą paralotnię.
Aby jej użyć, naciśnij przycisk akcji podczas skoku.
No ja nie wiem, czy to jest paralotnia. To wygląda jak spadochron. Para spadochron. To co, idziemy sobie pogadać z pelikanem. Można zapisać grę na spokojnie.
Teraz to jak Ikar. Przelecisz i już będziesz miał niemal w zasięgu ogona artefakt wiatru. Myślałem, że mnie nic już nie zadziwi, ale kangur na lotni? Ciekawe, co będzie dalej. Prawdę powiedziawszy, to jestem kapłanem. Takie rzeczy powinienem wiedzieć.
Ty to się dziwisz wszystkiemu. Naprawdę nie wiem, jak to się stało, że zostałeś kapłanem. Gdzie tacy się rodzą?
Bla, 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 bla. No już dobrze. Jak pewnie wiesz, droga do wichrowego wzgórza jest za wiatrakiem.
Ale się natłumaczyłeś.
Ale go flejmi ten... To drzewo, no. Ten krzaczor na jego. Mówię. Mm, mm. No, trzeba zbierać te zielone duszki. Bateria do artefaktu. To lecę? A jak żeby inaczej. Łatwo. Czemu miałbym nie dolecieć? Dobra. Otwieramy drzwi. To jest jakieś takie dla mnie oczywiste, że trzeba to zrobić w ten sposób. Tutaj, jeśli się nie mylę, to trzeba zabić ich, żeby coś się udostępniło, ale... Hmm. Może dynamik, bo są za wysoko. Tak, trzeba było ich zabić. Inaczej bym się nie dostał do góry. Da, da, da. A muzyka platformówka zawsze była jakaś taka miła, przyjemna. Ciekawe, czy kangurek K O cztery, który nazywa się chyba The Kangurek Kao. <laughs> Jest taki przyjemny i fajny. To trzeba sobie coś poustawiać. Chyba jakoś tak. Ja myślę, że to jest wystarczająco, ale tego nie widać. To nie jest wystarczająco. To musi być dużo bliżej. Gdzieś tutaj może.
Dwójce to potrójny skok, tutaj trzeba alta używać. Ech. Utrudniają życie. Nie dolecę, nie? Też tak myślałem. No nie. Jak ja mam stąd wyjść? Dobra, i jesteśmy na miejscu. Wcześniej się tu zaklinowałem. Teraz trzeba jakoś to tak poprzesuwać w ten sposób, żeby się nie zaklinować. Może ta kamera ma znaczenie, bo coś tutaj się zbugowało ewidentnie. No to było smutne, ale to miejsce już takie chyba jest i będzie. Gra nie ma w sobie aktualizacji, potem tak się dzieje. No i uwolniliśmy hm, dzwoneczka. Oczywiście nie ma takiej opcji, bym w ogóle tam się dostał. Więc sobie to poprzesuwam. Dobra. I można jeszcze tutaj wziąć te. No i idziemy. A, troszeczkę to było męczące. Zwłaszcza dlatego, że trzeba było zresetować tutaj. A, tak to. Już będzie dobrze. Już będzie miło. Heh, czaszka.
No to, to jest taka śmieszna zasada. No ale jak widać, nawet jeśli mi widzą, to i tak to niczego nie zmienia. A jak biegną za mną. O, skrzynka ma życie. Cztery uderzenia jest. Jedziemy. Tyle do artefaktu wiatru. No, no chyba tuż, tuż, nie? Droga wydaje mi się krótka. Tam przeciwnik, którego chyba wypada zabić, bo i tak nie wiem, co zrobić. A, muszę go zabić. Pilnuję. Ej, ale zawsze trafię, co jest. Dobra, zabity. Bierzemy beczunię i rozwalamy to, co należy rozwalić. Teraz tak. Um, tu się utopił. No to wracamy się. Wiadomo, o co chodzi. Nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. A w tym wypadku chodzi o wiatr.
Dobra, czyli zawsze dwieście trzeba zdobyć. A może nie są ponad dwieście, nie wiem. I na chmurki. Takie same jak w drugiej części. Były poprawione w lesie, jak ktoś nie pamięta. Raz użyte w grze. Dobra. Teraz co? A, już jest artefakt. Kto by się spodziewał, że skakać po chmurkach, żeby zdobyć artefakt wiatru. A, to już nie muszę tego zdobywać. Chyba że to jest na zaś, na kolejny artefakt, bo na to nie zwracałem uwagi. Na pewno sobie zapis zrobimy. Hmm. Dobra, teraz tylko nie zlecieć. I będzie dobrze. Nie poszło. Dobra. Kurczę, ja chciałem. Patrzcie, drzwi się otworzyły. No to idziemy dalej.
Moje dawanie przeciwników, którzy nie otwierają drogi, ani nie dają żadnych korzyści, profitu dla swojej postaci jest bez sensu. Dzi- Parę lat nią chyba dotknąłem tego garnka. Ale też trzeba się trochę skupić.
Dobra. Udało się, jest zapis. Tych też ominiemy. No dobra. Widziałeś? Nie wiem, te tekstury w tej grze są bez sensu. Szczerze mówiąc, to chyba najgorsza seria póki co. Jeśli miałem tak porównywać, wchodząc jedną za drugą. Jedynka mi się najbardziej podobała. Zaraz potem jest jedynka, ale trójka to nie polecam. Przemęczymy się przez nią chociaż. Że warto jednak zagrać niby, ale tak niedopracowana gra, że aż boli. Wróciłem się. Wracamy do Pelikana. Szymona naszego kochanego, który nie wie co jest. Chociażby dla niego warto zagrać dla tych śmiesznych dialogów. No. Nie wiem dlaczego nie mógłbym się w ogóle przez Dobra, dać artefakt.
Dobrze, masz już artefakt wiatru? Masz już wszystko, co jest potrzebne, żeby umieścić artefakt w bramie. Uwaga! Teraz trochę magii.
Jakieś czary mary i znowu mu się udało. A punktujesz u mnie.
Jesteś niemiły. Ja naprawdę się staram.
Dobra, ponieważ jemu gadka się cofnie, to w tym miejscu kończymy. Z tej strony był Shadow Blood dwadzieścia osiem zero sześć. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i dziękuję za uwagę. Hej!